Dzisiaj przyjrzymy się perspektywie, która przedstawia unijny system handlu emisjami, czyli E T S, nie jako zwykłą politykę klimatyczną, ale jako, no właśnie, jako starannie zaplanowaną operację. Operację, której celem ma być osłabienie polskiej gospodarki. Sprawdzimy, jakie argumenty stoją za taką tezą i jak według analizowanych źródeł ma wyglądać to świadome działanie na szkodę naszego przemysłu. Dobrze, zacznijmy od czegoś, co na pierwszy rzut oka wygląda na kompletny absurd. Z jednej strony mamy coraz wyższe rachunki za prąd i ciepło, które odczuwamy wszyscy, a z drugiej firmy, które tą energię produkują, dosłownie toną w długach. No chwila, jak to w ogóle jest możliwe? Czemu wyższe ceny nie poprawiają ich sytuacji? Według źródeł, które analizujemy, odpowiedź kryje się w pewnym mechanizmie, który po cichu drenuje je z pieniędzy. I żebyśmy mieli jasność, tutaj nie mówimy o jakichś przejściowych problemach z płynnością. Mówimy o sytuacji, która realnie zagraża stabilności całego sektora energetycznego w Polsce. Źródła biją na alarm, że nasza energetyka, zwłaszcza ta oparta na węglu, jest na prostej drodze do bankructwa. A to już bezpośrednio uderza w nasze bezpieczeństwo energetyczne. A oto liczba, która naprawdę daje do myślenia. Półtora miliarda złotych. Tyle, według tych analiz, wynosi dług naszej energetyki, który da się bezpośrednio połączyć z tak zwanymi opłatami klimatycznymi. Nagle ten abstrakcyjny problem staje się bardzo, bardzo konkretny. Czym więc są te opłaty i jak one właściwie działają? Okej, wchodzimy w pierwszą część naszej analizy. Przyjrzymy się głównemu podejrzanemu, którego źródła wskazują jako przyczynę całego tego zamieszania. A jest nim system handlu emisjami, czyli w skrócie E T S. No właśnie, z perspektywy materiałów, które omawiamy, E T S to nie jest jakieś tam neutralne narzędzie ekologiczne. Jest przedstawiany wprost jako forma ukrytego dodatkowego podatku. Takie obciążenie, które nałożono bardzo precyzyjnie na te gałęzie przemysłu, które stanowią, no cóż, kręgosłup polskiej gospodarki. To postrzeganie E T S jako podatku jest absolutnie kluczowe, żeby zrozumieć resztę tej argumentacji. No dobrze, i to jest fundamentalne pytanie, prawda? Mamy oskarżonego, ale jaki jest jego rzekomy motyw i jakimi metodami działa? Jak to możliwe, że system, który oficjalnie ma chronić klimat, jest w tych analizach postrzegany jako narzędzie wojny ekonomicznej? Przejdźmy więc do samego serca tej argumentacji. To, co zaraz zobaczymy, to przedstawiony w źródłach rzekomy, kilkuetapowy plan. Plan, który krok po kroku ma prowadzić do przejęcia kontroli nad strategicznym dla Polski sektorem gospodarki. A więc wygląda to tak. Według tej teorii wszystko zaczyna się od nałożenia paraliżujących opłat, które spychają polskie firmy na skraj przepaści. Gdy te są już na granicy bankructwa, do gry wchodzi zagraniczny kapitał i je przejmuje. Ale najciekawszy jest ostatni akt tej sztuki. Źródła spekulują, że gdy tylko transakcje zostaną sfinalizowane, cały system E T S może zostać zlikwidowany, a nowi właściciele zostają z czystymi dochodowymi aktywami bez żadnych obciążeń.
To jest bardzo dosadny cytat z źródła. On ma podkreślać, jaki jest finał tego drugiego etapu w całym scenariuszu. Sugeruje, że wartość polskiego majątku zostanie sztucznie zaniżona do takiego poziomu, że jego przejęcie będzie dla kupujących po prostu bajecznie opłacalne. A to z kolei ma być argumentem na to, że ten plan jest już w trakcie realizacji. W Polsce presja opłat ma być utrzymywana na maksymalnym poziomie, podczas gdy w Niemczech, wskazywanych jako potencjalny beneficjent całej operacji, już teraz głośno mówi się o ich złagodzeniu. Ale czy to aby na pewno cała historia? Według tych analizowanych źródeł problem z E T S-em to tylko jeden element znacznie większej układanki. Umieszcza się go w szerszym, historycznym kontekście, sugerując, że to wcale nie jest odosobniony przypadek, a raczej część powtarzającego się od lat wzorca. I to pytanie jest kluczowe dla zrozumienia całej narracji. Czy mamy do czynienia z jednorazowym błędem w polityce, czy może, jak twierdzą źródła, jesteśmy właśnie świadkami kolejnego rozdziału w długiej historii działań wymierzonych w polską gospodarkę? Ta oś czasu znakomicie to ilustruje. Zobaczmy, źródła łączą dzisiejsze problemy z kluczowymi momentami z naszej niedawnej przeszłości. Wskazują na zablokowanie budowy elektrowni atomowej w Żarnowcu czy na skutki planu Balcerowicza, który, jak twierdzą, zniszczył takie firmy jak Fonika. W tej narracji E T S jest po prostu najnowszym narzędziem w tym samym starym arsenale.
A teraz coś, co jest naprawdę uderzające. Porównanie mechanizmu E T S do innego, bardzo aktualnego tematu, czyli systemu kaucyjnego. Źródła wskazują tutaj na, no cóż, zadziwiające podobieństwo. W obu przypadkach, jak się twierdzi, regulacje są tak skonstruowane, żeby w efekcie oddać wielomiliardowy rynek w ręce tych samych zagranicznych podmiotów, kompletnie z pominięciem polskich przedsiębiorców. Dobrze, przejdźmy do ostatniej części tej układanki, bo skoro według źródeł mamy do czynienia z działaniami tak szkodliwymi dla Polski, to naturalnie pojawia się pytanie, kto i dlaczego na to wszystko pozwala? Kto w naszym kraju odpowiada za wdrażanie takiej polityki?
Odpowiedź, którą znajdujemy w analizowanych materiałach, leży w potężnej dysproporcji sił. Twierdzi się, że w Polsce działa niezwykle silny lobbing na rzecz interesów zagranicznych, podczas gdy po prostu brakuje równie skutecznego głosu, który broniłby polskiego interesu. I ta nierównowaga ma być kluczem do zrozumienia całego procesu.
I to prowadzi nas wprost do pojęcia agenta wpływu, które w źródle jest określone jeszcze dosadniej jako wypustka. Według tej narracji są to osoby wewnątrz kraju, politycy, eksperci, dziennikarze, którzy świadomie lub nie promują rozwiązania korzystne dla zewnętrznych graczy. Motywacje mają być różne, od korzyści finansowych po po prostu ideologiczną lojalność.
A oto konkretny przykład, jak ci rzekomi agenci mają działać w praktyce. Z jednej strony z całych sił promują wielkie projekty, takie jak Zielony Ład, w ramach którego działa przecież system E T S, a z drugiej atakują te grupy zawodowe, które najgłośniej sprzeciwiają się tym zmianom, na przykład górników czy nauczycieli.
I w ten sposób dochodzimy do końca naszej analizy. Przedstawia ona wizję rzeczywistości, w której oficjalne cele polityki, takie jak na przykład ochrona klimatu, mogą być tak naprawdę tylko zasłoną dymną dla bezwzględnej gry interesów. Pozostaje więc otwarte pytanie, co tak naprawdę oznacza patrzenie na otaczający nas świat i codzienne decyzje polityczne właśnie przez taki, a nie inny pryzmat?